Demokracja wygrała. Karol Nawrocki prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej. Nie wszyscy dziś wiwatują, ale wszyscy, bez wyjątku, żyją w kraju, w którym zdecydowała większość Polaków. Rozpoczynamy nowy rozdział w naszej historii. Specjalnie dla Państwa, czytelników portalu Blasku Online, pokażę, jak wyglądała uroczystość.
Kilka dni naprawdę pieczołowitych przygotowań. Wszystko trzeba dokładnie zaplanować, żeby było tutaj takie piękne studio jak na placu Piłsudskiego. Potężne. Jako jedyna stacja informacyjna, jako jedyna stacja w ogóle telewizyjna w Polsce mamy na placu Piłsudskiego własne studio z logiem Republiki.
Na pewno bardzo prze- ba- ważne przedsięwzięcie. Przyszliśmy tu z kolegą, żeby jakoś to czcić. Jest to na pewno dla każdego Polaka, no nieważne z której strony, ważna uroczystość, no bo jednak jest to nowy prezydent i każdy powinien tutaj, nieważne czy z jednej, czy z drugiej strony, powinniśmy się jednoczyć.
Jako ta młoda osoba myślę, że też ważne, żebyśmy my pokazywali, e, że jest to dla nas ważne i że też my jesteśmy częścią tego wszystkiego, co się właściwie tutaj dzieje.
Wydarzenie dzisiaj wyciskające łzy z oczu. Dla mnie ogromne przeżycie. Mam już swoje lata, niejedno przeszedłem i widziałem i przeżyłem, ale to należy do na- największych przeżyć.
Dla wielu Polaków to nie tylko zaprzysiężenie nowego prezydenta. To manifestacja patriotyzmu i świadome uczestnictwo w historii, która dzieje się tu i teraz. W tłumie czuć było coś więcej niż ciekawość. Czuć było emocje, nadzieję i wspólnotę. To właśnie ci ludzie, zwykli obywatele, pokazali, że mają realny wpływ na nasz kraj. Aleksandra Gołda dla Blasku Online.